Dzień dobry, nazywam się Lech Dębski. Z wykształcenia jestem lekarzem, dodatkowo psychiatrą. Jestem też trenerem NLP, hipnotyzerem oraz hipnoterapeutą. Już od przeszło 30 lat zajmuję się pomaganiem ludziom w tym, jak sobie radzić ze swoimi lękami, obawami oraz stresem. A nie da się ukryć, że w obecnych czasach to właśnie lęk, obawy, stres czy nawet panika są najlepszymi sojusznikami koronawirusa, który nam zagraża. Dlaczego tak się dzieje? Przyczyna jest bardzo prosta. Już dość dawno medycyna odkryła zależność między poziomem stresu a spadkiem skuteczności działania naszego układu odpornościowego. Innymi słowy, im bardziej się człowiek stresuje, tym bardziej obniża się jego zdolność do zwalczania wirusów, jego zdolność do dawania odporu infekcjom. Więc trzeba zrobić absolutnie wszystko, żeby obniżyć poziom swojego lęku, żeby obniżyć poziom swojego stresu, żeby nawet mimo tych zagrożeń czuć się całkowicie lub wystarczająco swobodnie i spokojnie. No dobrze, Lechu, powiesz teraz, ale jak ja mam to zrobić? Jak ja mam odepchnąć od siebie ten lęk, strach, tą obawę? Jeżeli cię to interesuje, poświęć mi parę minut swojego czasu. Gdyż chciałbym, żebyś znalazł lub znalazła jakieś ciche i spokojne miejsce, w którym możesz się całkowicie odciąć od tego, co się dzieje na zewnątrz i poświęcić troszkę czasu samemu lub samej sobie. Ok, już jesteś w takim miejscu? Znakomicie. W takim razie chciałbym, żebyś zrobił lub zrobiła coś bardzo prostego. Pomyśl przez chwilę o tym, co cię stresuje, o tym, co cię niepokoi, o tym, czego się boisz. To może być zarażenie wirusem, to może być obawa, że ktoś bliski tobie ulegnie takiemu zarażeniu. To może być obawa przed skutkami kryzysu gospodarczego. Nie wiem, czego się boisz, ale wiem, w jaki sposób można ci pomóc w poradzeniu sobie z tym lękiem.
Zatem po prostu weź głęboki wdech i wypuszczając powietrze, zamknij oczy, rozluźniając się i relaksując coraz głębiej i pełniej. Zacznij od zrelaksowania i rozluźnienia mięśni swojej żuchwy. Wyobraź sobie, że twoja żuchwa zaczyna opadać. Możesz nawet zauważyć, że twoje usta się otwierają. Albo możesz pozwolić, żeby twoja żuchwa rozluźniła się i opadła z zamkniętymi ustami. A teraz zacznij sobie wyobrażać, że dodatkowo rozluźnia się i relaksuje twój język. Użyj mocy swojej wyobraźni, by wyobrazić sobie, jak twój język zaczyna się rozluźniać, pęczniejąc w twoich ustach, robiąc się coraz większy. Właśnie tak. Z każdym kolejnym oddechem rozluźniając i relaksując swój język. O, właśnie tak. A teraz skieruj swoją uwagę na swoje serce. Możesz nawet położyć swoją dłoń na sercu i zacznij sobie wyobrażać, że zaczynasz oddychać swoim sercem, robiąc wdech, wdychając relaks i rozluźnienie, robiąc wydech, wydychając wszystkie tamte dawne napięcia, wszystkie tamte dawne stresy i niepokoje.
Z każdym kolejnym oddechem rozluźniając się i relaksując coraz głębiej i pełniej. Jest to czas tylko dla Ciebie. Czas relaksu. Czas odzyskania głębokiego wewnętrznego spokoju. Właśnie tak. I możesz nawet pozwolić, by Twoja uwaga zaczęła się teraz rozprzestrzeniać wokół Ciebie, na wszystko, co się znajduje wokół Ciebie. Nawet z zamkniętymi oczyma możesz rozszerzyć pole swojej świadomości niemal w nieskończoność, dając sobie głęboki, wewnętrzny spokój. I nie wiem dokładnie, która część Twojego ciała czuje się teraz najbardziej komfortowo, ale wiem, że to uczucie komfortu może zacząć się rozprzestrzeniać po całym Twoim ciele, docierając do każdej komórki, każdego nerwu, niosąc ze sobą głębokie ukojenie i głęboki wewnętrzny spokój. I ten spokój zostanie z Tobą Nawet gdy zaczniesz powoli otwierać oczy, wracając do zewnętrznej rzeczywistości. Jak się teraz czujesz? Zapewne znacznie lepiej. Jeżeli udało Ci się zrelaksować, możesz przeprowadzać tą procedurę, kiedy tylko zechcesz. No, ten krótki relaks trwa kilka minut. Możesz przedłużać go tak długo, jak tylko zechcesz. Może być też tak, że w osiągnięciu relaksu przeszkadzały Ci jakieś myśli, jakiś głos wewnętrzny, który mówił, to się nie uda, co on mi tutaj gada, albo jakieś obrazy, które się przesuwały przed Twoimi oczyma, może obrazy tego, co Cię może spotkać. Jeżeli tak jest, to zapraszam Cię na drugą część tego nagrania. Jak sobie radzić ze stresem, lękiem i obawami? Część druga, w której dowiesz się, w jaki sposób sobie skutecznie poradzić z rozmaitymi katastroficznymi myślami, które często przeszkadzają w osiągnięciu pełnego relaksu. Bardzo zapraszam.